Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pasterze pośpiesznie udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, zdumieli się tym, co im pasterze opowiedzieli. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to zostało przedtem powiedziane. Gdy nadszedł dzień ósmy i należało obrzezać dziecię, nadano mu imię Jezus, którym je nazwał anioł, zanim się poczęło w łonie matki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Właśnie często w naszym życiu dzieją się takie rzeczy zaskakujące i z tymi rzeczami zaskakującymi to sprawy mogą pójść w dwóch stronach, w dwie strony, przepraszam. Mianowicie może nas coś zaskoczyć mile, albo może nas coś zaskoczyć niemile właśnie. Może być zaskoczenie takie, że coś poszło nadzwyczajnie dobrze, tak dobrze, że się nawet nie spodziewaliśmy, że tak dobrze pójdzie, prawda? A może się okazać, że wszystkie nasze plany znienacka zostały pokrzyżowane i że wszystko się poprzewracało i teraz nie wiadomo, co z tym zrobić. I wtedy jest nam trudno i nie rozumiemy, czemu tak się dzieje, no bo my byśmy chcieli, żeby było jak? No my byśmy chcieli, żeby było dobrze, tak. Oczywiście tu się pojawia głębokie pytanie, co to znaczy dobrze. Powiedzmy, na razie zostawiamy to pytanie na boku, tylko właśnie chcemy dostrzec to, że my byśmy pragnęli, żeby zawsze było jak dobrze. No i jeżeli według nas coś się dzieje niedobrze, no to czujemy się wytrąceni z równowagi, czujemy się też trochę oszukani przez życie, rozżaleni właśnie, wpadamy w różne takie nerwy nieraz, czasami zaczynamy się boksować z życiem, ze sobą, z innymi ludźmi, czasami wpadamy w jakiś rodzaj przygnębienia czy depresji, no bo nie umiemy sobie z tym poradzić. Nie umiemy sobie poradzić z tym, co jest dla nas takie właśnie niezrozumiałe, niepojęte, dziwne, co dla nas jest właśnie takie przykre, Właśnie no, z dobrem to my sobie jeszcze radzimy. Jak coś jest przyjemne, jak coś w miarę odpowiada naszym oczekiwaniom, no to jeszcze sobie radzimy, zobaczcie. Natomiast jak coś jest takie zaskakujące w stronę bardziej niemiłą, no to już jest nam bardzo trudno sobie poradzić. Właśnie bardzo ciężko nam jest sobie z tym poradzić, bardzo ciężko jest nam zobaczyć sens w tym wszystkim. No i zobaczcie, że minione lata to dosyć nas, że tak powiem, wyćwiczyły w tym, że nie ma nic pewnego na tym świecie, że nic w naszym życiu nie jest pewne. Że zobaczcie, minione lata to przyniosły i pandemię, no i wojnę na Ukrainie, i to wszystko, co, tam, co, co jest skutkiem tej wojny, czego doświadczamy, prawda? I to wszystko były bardzo niespodziewane wydarzenia, nie spodziewaliśmy się, że tak będzie, w ogóle nam do głowy nie przyszło, że może coś takiego się wydarzyć i że może nas to spotkać, prawda? No i to wszystko może sprawiać, że zaczy-, zaczynamy bardzo ostrożnie spoglądać w przyszłość. Tak, zaczyna się nowy rok, dziś jest pierwszy dzień nowego roku. Właśnie i snują się różne takie przewidywania, co też ten nowy rok może nam prze-, przynieść, skoro te ostatnie lata przyniosły nam tyle takich właśnie zaskakujących i niezbyt miłych wydarzeń, to co teraz będzie w tym roku, prawda? Nawet widziałem taki żartobliwy rysunek, że prawda, rok dwa tysiące, który? dziewiętnasty, tak? Przyniósł nam pandemię, czy dwa tysiące dwudziesty, już mi się myli wszystko. W każdym razie dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniósł nam szczepienia, później dwa tysiące dwudziesty drugi przyniósł nam wojnę na Ukrainie, no to teraz już chyba nic nas nie zas-, nie zaskoczy, co najwyżej lądowanie kosmitów. Bo to już wszystko było. Nie? <laughs> Właśnie. W każdym razie, no, no, kiedy my nie jesteśmy pewni tego, co będzie, co się zdarzy, to wpadamy w niepokój, prawda? W niepokój. Kiedy nie rozumiemy tego, co się dzieje w naszym życiu, kiedy dzieją się wydarzenia, wobec których jesteśmy bezradni, bezsilni, no to ciężko nam zobaczyć sens tych wydarzeń, no to wtedy też no, wpadamy w żal, w niepokój, w różne takie rzeczy. Tak, i czasami rodzi się taka pokusa, żeby próbować zajrzeć w przyszłość, zobaczyć, co to będzie, bo rodzi się takie podejrzenie, że jakbyśmy wiedzieli, co będzie, to by nam było łatwiej. No ale tak naprawdę przyjrzyjcie się Państwo, że gdybyście wiedzieli, co się wydarzy w minionych latach, nie? Gdybyśmy to wiedzieli, no to właściwie co z tego, żebyśmy wiedzieli?
No co byśmy z tym zrobili, z tą wiedzą tak naprawdę? Przyjrzyjcie się. No co byśmy z tą wiedzą tak naprawdę zrobili? I tak nie bylibyśmy w stanie tego wszystkiego powstrzymać. A właściwie chyba tylko byłoby w nas więcej niepokoju, więcej lęku i więcej takich rzeczy, gdybyśmy z góry wiedzieli, prawda, co się wydarzy. Także rozwiązanie nie jest w tym, żeby wiedzieć, co się zdarzy, nie? Żeby zaglądać w przyszłość i szukać sposobu na, na to, żeby, żeby w szczegółach wiedzieć, co nadejdzie, co się wydarzy. Właśnie, dzisiaj zobaczcie, w centrum dzisiejszej Ewangelii jest Maryja. Maryja, która doświadcza takiej sytuacji, że tam wszyscy są zdziwieni tym, co się dzieje. Zdziwieni tym, co pasterze opowiadają. No, wszyscy są zaskoczeni, prawda, zdumieni, nie rozumieją do końca tego, co się dzieje. Jedyną spokojną osobą w tym całym zamieszaniu to jest kto? To jest Maryja właśnie. Zobaczcie, że to jest bardzo charakterystyczne dla Maryi, że kiedy dzieją się wydarzenia zdumiewające, kiedy dzieją się wydarzenia niezrozumiałe, to Pismo Święte jak refren mówi, że Maryja spokojnie rozważa te wydarzenia w swoim sercu. Spokojnie stara się dociec, dotrzeć do tego, co Bóg w te wydarzenia włożył. Bo to wynika z jej głębokiego przekonania, że Bogu nic się nie wymyka z rąk, że jeżeli coś się dzieje, jeżeli coś się dzieje, to Pan Bóg na pewno ma na to swój plan, na pewno ma to wszystko przemyślane i na pewno Pan Bóg ma tu jakieś wyjścia i na pewno Pan Bóg potrafi wyprowadzić z tego jakiś sens, jakieś dobro. Bo to jest, wiecie, wielkość Boga, która objawiła się w Chrystusie, w szczególności w Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu, że dla Boga nie ma takiej sytuacji, z której Bóg nie potrafi wyprowadzić dobra, nie potrafi wyprowadzić sensu. Dla Boga nie ma takiej sytuacji, z którą On nie umie sobie poradzić, więc jeżeli coś się dzieje, to On na pewno potrafi sobie z tym poradzić, na pewno potrafi wyprowadzić z tego dobro i na pewno potrafi nadać temu sens. A z drugiej strony Maryja wie dobrze, wie dobrze, że ona jest kim? Jest dzieckiem Boga w pełnym tego słowa znaczeniu, że z jednej strony może liczyć na opiekę Boga jako ojca, bo jest jego dzieckiem, no tak jak dzieci mogą liczyć na opiekę rodziców, prawda? Mogą liczyć. I zobaczcie, że w dzieciach, ja to tak ostatnio się nad tym zastanawiałem, że zwróćcie uwagę, że w dzieciach jest bardzo małe poczucie odpowiedzialności. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że dzieci mają bardzo małe poczucie odpowiedzialności. Dzieci są takie, my to nazywamy beztroskie, a tak jakby to spojrzeć na to głębiej, To dzieci jakby, jakby w ogóle nie, nie, nie miały w sobie poczucia odpowiedzialności, że ta beztroska dziecka to się właśnie bierze z takiego trochę braku poczucia odpowiedzialności. A dlaczego dzieci mają bardzo niskie poczucie odpowiedzialności? Dlaczego? No bo wiedzą, że mają kogo? Rodziców i że rodzice ostatecznie wszystko ogarną, cokolwiek się wydarzy. Zgadza się? Zgadza się, prawda? Można do dziecka mówić pięćset razy, żeby posprzątało pokój, dziecko się nie pali do sprzątania pokoju, bo co wie? No, że w końcu przyjdzie mama i posprząta, nie? <laughs> Właśnie, nie? I że to niskie poczucie odpowiedzialności u dzieci to się właśnie stąd bierze, z tej pewności opieki rodziców, nie? Że ja mam pewność, że rodzice się mną co zaopiekują, że rodzice ostatecznie wszystko ogarną, że nawet jak mi się noga powinie, nawet jak coś zrobię źle, to może rodzicom się to nie będzie podobało, może nawet krzykną czy coś, ale ostatecznie sprawę co ogarną, prawda, że ja mam na kogo liczyć. Teraz właśnie to jest przekonanie Maryi, to jest coś, o czym przypomina nam święty Paweł. Próbuje święty Paweł nas przekonać, słuchajcie, jesteśmy dziećmi Boga. No, Syn Boga po to przyszedł na świat, żeby nam przywrócić poczucie tożsamości jako dzieci Boga, tak? Że Syn Boga przyszedł i cierpliwie przekonuje nas, że jesteśmy Jego braćmi i siostrami, że On widzi w nas swoich braci, swoje siostry, prawda? I jeżeli Syn Boga, tak, przychodzi na każdej Eucharystii i, i widzi w nas swoich braci, swoje siostry, to znaczy, że Bóg widzi w nas swoje dzieci, że jesteśmy Jego dziećmi i że możemy na Niego co? Możemy na Niego liczyć. Może Bóg nie zaklaska wszystkiemu, co my robimy. Tak, może Pan Bóg pokaże palcem takie rzeczy, gdzie daliśmy się zwieść, gdzie zbłądziliśmy, tak? Ale On jest gotowy to wszystko ogarnąć, jeżeli tylko do Niego z, z tym wszystkim cierpliwie przychodzimy. I to jest, zobaczcie, przekonanie Maryi. Jestem dzieckiem Boga, jestem Jego córką. Bóg jest moim Ojcem. I to nie jest jakieś zadanie do spełnienia, to jest dar. Ja dostałam taki dar, dar dziecięctwa Bożego, dar Boga jako Ojca. Wielkiego Boga, który pojmuje wszystko, który panuje nad wszystkim, który wszystko jest w stanie ogarnąć. I tu jest, słuchajcie, nasze poczucie bezpieczeństwa wobec teraźniejszości, wobec przyszłości. Tu jest, tu jest nasz spokój wobec przeszłości.
Wiecie, że wczoraj zmarł papież emeryt Benedykt szesnasty. To straszna strata, to jest, wiecie, to był bardzo ważny człowiek dla mnie. Ja go kiedyś poznałem osobiście i, i, i wywarł jakby duży wpływ na mnie i na mój sposób myślenia. Poznałem go jeszcze długo, zanim został papieżem. I właśnie, i to tak, no ja to gdzieś głęboko osobiście tą śmierć przeżywam. Ale właśnie, on nie tak dawno temu, znaczy Benedykt szesnasty nie tak dawno temu wypowiedział właśnie taki tekst, że z całą swoją przeszłością, z całym swoim długim życiem, bo zmarł w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat, nie, że on wie, że za chwilę, że niebawem stanie przed Jezusem sędzią, ale że w relacji z Jezusem odkrył, że ten Jezus jest jego przyjacielem, nade wszystko jest jego przyjacielem i że może mieć w Jezusie nadzieję, tak? Że może temu przyjacielowi zostawić całą swoją przeszłość, wszystko, co mu wyszło i nie wyszło w tej przeszłości, bo Jezus jest jego przyjacielem, Jezus się tym wszystkim zajmie i on na to liczy i w to głęboko wierzy. Właśnie powiedział jeszcze jedną ciekawą rzecz, tak jak już jesteśmy przy Benedykcie szesnastym, w takiej rozmowie długiej, właśnie kiedy go zapytano o śmierć, że już ma swoje lata i pewnie zdaje sobie sprawę z tego, że jego życie chyli się ku końcowi, to powiedział, że właśnie cieszy się na myśl, cieszy się na myśl, że kiedy przejdzie przez bramę śmierci, to właśnie po pierwsze spotka swojego przyjaciela Jezusa, ale spotka też wszystkich przyjaciół, wszystkich znajomych, wszystkich swoich bliskich, którzy już go poprzedzili właśnie na tamtą stronę. Zobaczcie, niesamowitej wiary człowiek, nie? A wiecie, jak brzmiały jego ostatnie słowa, jak umierał, co powiedział? Powiedział: Jezu, kocham Cię. Zobaczcie, nie? To jest to, nie? Przez całe życie wchodził tak głęboko w relację z Jezusem, że odkrył Jezusa, odkrył w Jezusie Boga, który jest miłością, to zrozumiał, do niego to dotarło. To nie jest Bóg, którego trzeba się bać. To jest Bóg, który chce się o ciebie troszczyć, zatroszczyć. To jest Bóg, któremu można ufać, którym można mieć nadzieję. To jest Bóg, na którego można liczyć. My nie potrzebujemy w szczegółach znać przyszłości. My potrzebujemy poznać wreszcie Boga, w którego wierzymy. Zobaczcie, to jest ta tęsknota Starego Testamentu, żeby zobaczyć oblicze Boga, żeby Go na nowo poznać. I w Jezusie my możemy poznać. Poznać Boga, który jest miłością, który jest troskliwością, który jest dobrocią, który jest nami zainteresowany, który zdaje sobie sprawę z tego, że my Nie wszystko pojmujemy, nie wszystko rozumiemy, nie wszystko wiemy, nie na wszystkim się znamy, nie ze wszystkim potrafimy sobie poradzić, dlatego ten Bóg przychodzi i jest z nami. Tylko zobaczcie, my w sobie tego nie potrafimy uznać i nie potrafimy się przyznać, że ja bywam słaby, że nie wszystko rozumiem, nie wszystko pojmuję, że są rzeczywistości, które mnie przekraczają. A taki właśnie jestem. I takie dziecko chce mieć Bóg. Chcę być ojcem takiego dziecka. Dlaczego Bóg chce być moim ojcem? Bo ja potrzebuję ojca, potrzebuję Boga, który o mnie się zatroszczy. Natomiast my, wiecie, uwierzyliśmy w taki mit, że musimy się wykazać wielką samodzielnością, samowystarczalnością, zaradnością i tak dalej. No owszem, tam gdzie jesteśmy zaradni, tam gdzie nam wychodzi, to super, to świetnie, to dziękować Bogu. Ale są przestrzenie, są rzeczywistości, gdzie jesteśmy bezradni, bezsilni, nad którymi nie panujemy i po prostu trzeba tak przyjąć, takiego siebie przyjąć, zobaczyć, że właśnie tacy jesteśmy umiłowani przez Boga, tacy przyjęci za Jego dzieci i właśnie dlatego Bóg się chce nami o nas zatroszczyć, dlatego jest z nami w Chrystusie, bo wie, że są takie przestrzenie, nad którymi my nie panujemy, których nie rozumiemy i gdzie jesteśmy bezradni. To jest właśnie postawa Maryi, właśnie dlatego Jezus daje nam ją z krzyża za matkę, dlatego właśnie mamy taką matkę, żeby ona, ona nas tej postawy uczyła i nam pomagała w tą postawę wchodzić, właśnie w tą postawę wielkiej ufności wobec Boga, Boga, który jest miłością, Boga, który chce się troszczyć, Boga, który chce nam pomagać, prawda? Boga, który jest pełen życzliwości do nas, tak? Boga, który wciąż widzi w nas swoje dzieci i wcale nie jest zdziwiony tym, że bywamy nieporadni, że, że mamy swoje słabości i że nie wszystko rozumiemy. On wcale nie jest tym zdziwiony. Jeśli Bóg jest czymś zdziwiony, to tym, że my uparcie próbujemy się wykazać samowystarczalnością. Mimo że milion razy w życiu doświadczyliśmy, że wcale samowystarczalni nie jesteśmy. To, to właśnie tym to Bóg może być zdziwiony rzeczywiście. No na przykład można się spytać tutaj pana Witka i panią Anię, czy oni oczekiwali, jak się rodziły ich dzieci, że ich dzieci się urodzą od razu takie gotowe, prawda? Wszystko wiedzące, wszystko potrafiące, nie potrzebujące opieki, nie? Albo właśnie, czy pani Iwona się spodziewała, jak się Gabrysia rodziła, że ona taka od razu się urodzi duża, dorosła, samodzielna. <laughs> Nie? Albo pan Marcin tam też dziecko trzyma na rękach, nie? Czyli nie spodziewał się pan Marcin, że to dziecko będzie od razu samodzielne, prawda?
No, no, no zobaczcie, to my po ludzku to rozumiemy, że nasze dzieci są małe, że są niezaradne, że są niesamodzielne, że trzeba się o nie zatroszczyć. To o ileż bardziej Bóg to rozumie wobec nas. Takiego Boga nam objawia Jezus, Boga, który jest naszym Ojcem w pełnym tego słowa znaczeniu, z pełnym zrozumieniem tego, jacy my jesteśmy. Co potrafimy, czego nie potrafimy. No, Bóg cię rozumie bardziej niż ty sam siebie. Wiecie, ja patrzę nieraz, jak ludzie się oskarżają, sami siebie oskarżają, wpędzają w poczucie winy za coś, nad czym nie mają szans zapanować, nie mają szans kontrolować tego. Wiecie, to Bóg to rozumie, że odzywają się w tobie emocje, których nie potrafisz od tak opanować. Bóg to rozumie, że potrafisz mieć w sercu żal, którego nie potrafisz od tak go pokonać. No Bóg rozumie, tak? I mówi, przychodź do mnie z tym, bo ja to rozumiem, że ty tego nie potrafisz. A my się tam nieraz udręczamy takimi rzeczami. A właśnie okazuje się, że Bóg rozumie nas głębiej niż my sami siebie, jest dla nas o wiele bardziej wyrozumiały niż my sami dla siebie. Okazuje się, że, że właśnie to jest to, liczyć na Boga, nie? Tak jak liczy dziecko na swojego Ojca. Tego przyszedł nas nauczyć Jezus. Ale zobaczcie też, że ta troska Boga o nas polega na tym, że Bóg daje nam też nawzajem siebie, nie? Nawzajem siebie. Zobaczcie, troska Boga o Adama polega na tym, że dał Adamowi kogo? Dał Adamowi Ewę. Co prawda ten dar, to tak różnie z tym darem, właśnie Adam dosyć szybko pożałował, że tą Ewę dostał i zaczął Bogu wypominać, że kobieta, którą mi dałeś, tutaj mnie sprowokowała i wszystko przez nią, prawda? No ale okaz- okazuje się, że od początku plan Boga był taki właśnie, żeby człowiek miał jako wsparcie też drugiego człowieka. To trzeba zauważyć, że mamy Boga, tak, mamy Matkę Najświętszą, to prawda, mamy Jezusa, który do nas przychodzi, ale ta troska Boga przejawia się też w tym, że mamy siebie nawzajem, że możemy siebie nawzajem wspierać. I nie ma się co wstydzić, nie ma się co krępować. Tylko właśnie warto dostrzec człowieka, którego Bóg stawia przy tobie, który jest ci życzliwy, który chce ci pomóc, który jest gotowy ci pomóc. I nie ma się co krępować, nie ma się co wstydzić, tylko się ucieszyć tym, że kiedy jestem nieporadny, to jest obok mnie ktoś, kto chce się razem z Bogiem o mnie zatroszczyć.
Właśnie, i warto też być, słuchajcie, pielęgnować sobie taką postawę, żebym ja się jawił innym ludziom jako taki, którego można poprosić o pomoc, żeby inni ludzie nie bali się mnie poprosić o pomoc. Bo to też warto taką postawę w sobie pielęgnować, słuchajcie. Uczyć się tego od Boga. Zobaczcie, Bóg przychodzi w Jezusie przekonać nas, że możemy na Niego co? Liczyć. Że możemy liczyć. Tu jest nasze poczucie bezpieczeństwa, tu jest, tu jest nasz spokój, że możemy na Niego liczyć. I właśnie obyśmy też mogli liczyć nawzajem na siebie, obyśmy to umieli. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg, źródło wszelkiego błogosławieństwa, niech wam hojnie udzieli łaski i przez cały rok strzeże zdrowia waszej duszy i ciała. Amen.
Amen.
Niech Bóg zachowa w was prawdziwą wiarę, da niewzruszoną nadzieję i cierpliwą miłość, która wszystko przetrwa.
Amen.
Niech Bóg w pokoju kieruje waszym życiem i waszą pracą. Dzisiaj i zawsze wysłucha waszą modlitwę i doprowadzi was do życia wiecznego. A
Amen.
niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.